Czy producenci oszukują nas ogniskową obiektywu? Czyli jak obliczyć, jaką mamy tak naprawdę ogniskową? Zacznijmy od tego, że wszystkie obiektywy mają podaną ogniskową względem aparatów pełnoklatkowych. Czyli ogniskowa jest obliczana pod matrycę wielkości klatki kliszy trzydzieści pięć milimetrów. Przy każdej innej matrycy nasza ogniskowa będzie się zwiększać lub zmniejszać w zależności od rozmiaru. Na przykład przy matrycy A P S C w Canonie obiektyw pięćdziesiąt milimetrów da nam efekt jak osiemdziesiąt milimetrów. Za to Fujifilm serii X będzie to siedemdziesiąt pięć milimetrów. Więc w obliczeniu naszej ogniskowej pomoże nam proste działanie matematyczne. Matryca A P S C Canona jest o jeden przecinek sześć raza mniejsza od pełnej klatki, więc ogniskową podaną na obiektywie mnożymy przez jeden przecinek sześć. Ale z matrycami formatu A P S C jest jeden problem, bo nie wszystkie mają ten sam wymiar. I na przykład Fuji czy Sony matryca jest o półtora raza mniejsza, więc mnożymy ogniskową przez półtora. Matryca cztery trzecie jest dwa razy mniejsza, więc mnożymy razy dwa. A przy matrycy jeden dwadzieścia pięć już musimy pomnożyć razy sześć. Lecz odwrotna sytuacja jest z matrycami średnioformatowymi, czyli większymi od pełnej klatki. Wtedy w przypadku serii Fuji G F X, gdzie matryca jest o jeden dwadzieścia pięć większa, wystarczy podzielić ogniskową o jeden dwa pięć i po problemie. Wtedy na przykład z obiektywu dwadzieścia trzydzieści pięć milimetrów powstaje szesnaście dwadzieścia osiem milimetrów. Podzielcie się w komentarzach, na jakich matrycach wy działacie i jaki jest wasz ulubiony obiektyw. A jeśli pomogłem, to zaobserwuj po więcej porad fotograficznych. Elo!